Prezentujemy multimetr cyfrowy marki UNI-T UT15C o numerze katalogowym MIE0116. Jest to próbnik uniwersalny, w którym nie ustawiamy zakresów pomiarowych, wykrywający automatycznie wielkość pojawiającą się na jego zaciskach. W zestawie znajdują się próbnik, karta gwarancyjna z instrukcją obsługi. Sprawdzanie ciągłości obwodu. W celu sprawdzenia ciągłości obwodu końcówki pomiarowe dotykamy do punktów, w których sprawdzamy ciągłość obwodu. Ciągłość obwodu jest sygnalizowana pomarańczową diodą LED oraz sygnałem dźwiękowym. Pomiar napięcia stałego DC. Aby dokonać pomiaru napięcia stałego DC, końcówki próbnika podłączamy do punktów obwodu, między którymi mierzone jest napięcie stałe DC, a mierzona wartość pojawi się na wyświetlaczu próbnika oraz będzie sygnalizowana czerwonymi diodami LED, ale tylko w przypadku, kiedy mierzona wielkość jest większa niż 24 V. W zależności od kierunku prądu doprowadzonego do końcówek pomiarowych zapali się czerwona dioda LED o odpowiednim symbolu plus lub minus. Zakresy mierzonego napięcia od 0 do 690 V. Pomiar napięcia zmiennego AC. Aby dokonać pomiaru napięcia zmiennego AC, końcówki kabli podłączamy do punktów obwodu, między którymi mierzone jest napięcie zmienne AC. Mierzona wartość pojawi się na wyświetlaczu miernika oraz będzie sygnalizowana czerwonymi diodami LED. Zakresy mierzonego napięcia od 0 do 690 V. Miernik może służyć jako próbnik napięcia w gnieździe 230 V. W tym celu biegun L+ wkładamy do gniazda. Obecność fazy sygnalizowana jest sygnałem dźwiękowym. Miernik pozwala mierzyć również przesunięcie fazy w zasilaniu trzyfazowym. Zapraszamy na stronę www.lpelectronic.com.